Siemaneczko, z tej strony BieFib i chciałem dzisiaj zaprezentować poradnik, jak grać z Shenem. Może nie jestem, jako wiadomo, wybitną rangę nie mam, oczywiście mam prawie golda, to nie jest jakaś wybitna ranga, ale chcę wam pokazać, jak Shen jest tak broken, że to jest niewiarygodne. Dobra, to co, zaczynamy. Da, pomożemy mu. Na czym polega Shen? Żeby jak najczęściej puszować, jak, jak no jak Tryndę, Jack, takie co postacie co puszują, tylko Shen ma taki jakby jedną rzecz lepszą od tych postaci, może trochę wolniej puszuje, ale ma jedną rzecz, która ma dorównuje wszystkich tych czempionów. Że po prostu może, na przykład jak jest teamfight, to może z, z łatwością pomóc albo R-ko, albo teleportem i dalej może puszować. I będzie wymuszało na przykład przeciwnika do przyjścia na jego linię, no bo będę tak naprawdę puszował. Dzięki temu będzie można wygrać. A, ja wam zaprezentuję. Na początku nie warto się, wiadomo, bić tym jak to Wukongiem. Dopóki trzeci level nie wbija. To tak będzie trochę przypał, jak wbije trzeci le- jak nie wbije trzeci level, bo wtedy ci może mnie jeszcze zbombić. Kurde, za słabo mi idzie farma. Dobra, to ten, a ja biję jakiegoś dziwnego. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Na razie nic nie możemy tak naprawdę zrobić. Możemy tylko farmić. A posta... No nie, no warda się nie opłaca stawić, jak gramy defensywnie. Oni mają Nunu, więc Nunu no tak nie zraszuje tak w tej pozycji. A kurde. Minionki źle, to mi źle idą minionki strasznie. No co poradzić, ja to nie poradzisz. A, to tamten był, dobra. Nie no, trzeci level jak nie wbije, to nawet nie mam prawa z nim się bić, no bo potrzebuję tą bańkę mieć. No i dałem bańkę. Kurde, nie mogę wziąć nic. Teraz powinien go zgnoić. Właśnie. I trade lepiej wyszedł dla mnie. Teraz wystarczy raz do niego podejdę i już. No nie no, kurde, słabo coś idzie mi farma. Sorry, ale dobra, ale ten mecz jakoś mi strasznie idzie słabo ta farma. Bardzo słabo. Tyle zmistykowałem. No. Nie, może dlatego, że wcześniej dużo grałem czempionami, które mają szybsze te autoataki i teraz tak mi trochę ciężko idzie mi.
No nic, na to nic nie poradzisz. I właśnie Shen ma też genialną rzecz, że nie da się go na przykład e, zrejmować, znaczy no, zdajwować, <laughs> znaczy nie zrejmować, tylko zdajwować pod wieżą. <laughs> Minionki pomagają, bo bije, to ten jest. A nie, to tamten. Dobra, widzę, że jeżeli tamten... Dobra, trochę głupi jestem. Ten to tamten. Dobra, nieważne.
Tak się stanie.
Więc wiem, który to zawsze będzie. Ten, co dopiero stoi, to ten drugi będzie. A zapomniałem, że to nie jest Shaco. On się chyba cofnie. To jest właśnie głupi teleport, ponieważ jakby mógłby się na piechotę zdążyć na piechotę na spokojnie. Dobra, dobrze, że moja drużyna coś robi. Bo Shen właśnie nie jest postacią, która ma kierować, tylko ma jak to? Tylko drużyna ma go pomagać. On tego ma pomóc. To jest jakby support na topie. Tylko który puszuje i musi zmusza przeciwników do chodzenia na tego topa. No teraz agresywnie gra. No nie wiem, jak będzie puszował, to będę musiał teleporta użyć. To bez kapy. A czy on zwalił teleporta, bo mógłby się normalnie przejść, a ja będę musiał użyć teleporta. Bo widzę, że on strasznie puszuje. I muszę użyć teleporta. Znaczy on strasznie sejwuje i... I chce próbować farmę. Więc użyć warto. Tylko on nie musiał tego robić, bo mógł na piechotę przejść po prostu. Bo czasami nie warto teleporta używać. Tylko że jego, mój, jego push idzie w moją stronę, więc wolałbym szybciej wziąć tą farmę. No i mam erkę. Teraz wystarczy patrzeć na... O kurde, o kurde, dobra, nie widzieliście tego mojego faila. <laughs> Dobra, to jest taki taktyczny fail, dobra, nieważne. Dobra, nie chciałem F to kliknąć, dobra, nieważne, chciałem F to i kliknąłem jedynkę niechcący, dobra, trudno. Trudno się mówi. To jest po to ping, żeby go zbejtować. <laughs> To był taktyczny bejcik. Te wardziki to są taktyczne bejtowane. Wiecie, on będzie aimował się tym wardzikiem, a ja go na niego skoczę, zobaczycie to. To jest taktyczne. Tylko właśnie ten teraz bym wiedział, czy zrobił, czy nie. Mają Azira, ale my mam jak to, jak to Wladimira, który wygrywa. Rzadko u mnie to się zdarza, że Wladimir u mnie wygrywa. Ale Wukong powinien do mnie podejść i mnie po prostu tak autoatakować, bo wtedy by Tower mnie uderzył raz.
Jeśli chcecie coś takiego robić, to klikajcie F pięć, F cztery. Nie tak jak ja wcześniej numerkami. Ten, dobra. Dobra. I tak wyszedł lepiej dla mnie. Ten ping jest taktyczny, żeby go zbejtować na tego pinga.
Cel oznaczono.
Dobra, czujcie, jeszcze ten ping będzie, jak to ten będzie. O nie, właśnie, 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 jakbym teraz na mnie podszedł, to bym dostał tower shota. Widzicie, on Wukong ze mną nie ma szans.
Są niegodni.
Jakby właśnie wbiłem już ten level. Nie, Wukong był wcześniej taki broken, ale teraz taki jest mech. Wiedziałem, że to nie on, ale... Ciu. Mogłem jeszcze go uderzyć raz. Poteczkę odpala. Dobra, jest pajacerkiem. Pa, on na pinga się napali. No nie. Kurde, myślałem. Mogę go zautoatakować. No ej, pinga nie rozwali. Dobra, ten ping jest taktyczny. Oni się go nie spodziewają. Dobra, teraz tego pinga nie zwalę. Ale ja zostawię tego pinga, żeby go tak bejtować. No autoataczki, dobrze. Ej, pomyślał. Właśnie przez to, że nie widziałem tego Nunu, bo nie miałem tego pinga głupiego. Co zwaliłem. No trudno się mówi, każdemu się zdarza. Tu, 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 tu. No ale nie rozwala. On jest bejtowany na tego pinga. No nic nie poradzę na to. Ale ja bym wolał pograć w położeniu.
Chciałem nagrać poradnik Pyke'a, bo się nim trochę nauczyłem, dla mnie jest bardzo silny. Ale niestety dostałem topa i trzeba grać na topie Shenem i chcę zrobić, znaczy coś nagrać. No przypomniało mi się, że Shenem też dobrze gram, więc czemu nie nagrać Shena poradnik? Znaczy Shenem nie trzeba dobrze umieć grać. Znaczy najważniejsze jest to... Kurde, nie zerkowałem, bo się zagadałem. Mogę zerkować, ale nie, no zarazem nie chcę zerkować, bo chcę farmę tą wziąć. A teleporta nie mam, żeby tu wrócić. O, ping. Najlepiej tu pinga postawić. Bo najczęściej tu jest najmniej rozwalany ward. Ping. Tutaj częściej rozwala ten ping. I ku. Przegrywam z nim na farmę, a teraz wygrywam. Dzięki tej naprawdę temu jak to i temu wygrywam z arburzy. To mi strasznie ułatwia. Nie, dobra, odejdź. Odejdź, odejdź, odejdź. Żeby nie dostał expa. Niech mu się farma psuje. A, no no. Wiadomo, dwóch duo gra na topie. No nie, no trochę przypał jest, dobra, zwaliłem to. Ale no, teraz widzę, że będzie jakby Nunu gra pod jedną osobę, a teraz widzę, że nie zależy już na innych drużynach, więc... Ma więcej A D, no i A P też mają. Yy, czy chcę... Oni mają dużo cyceków? No mają cyceki, to też jest... No bo nie będę tego spadał, na razie to złożę jeszcze. Hydra, oto. Ale go zgnoję teraz. Polecę od tędy, żeby jak to mieć? Dalszy pole... żeby od tej strony lecieć, a nie od tamtej. O kurde, dobra, to był fail życia. A ten debil jeszcze bardziej zjebał to. Dobra, nieważne. Nieważne. To ja zwaliłem to. Jak on trafił ten, to bym go zabił. Ale ten gościu tak zwalił. Od, bez sensu, mógł na piechotę po prostu uciec. Po prostu może się przestraszył. Ale zwaliłem to. O. Nie zabiją mojego Wladimira. Oj się, mój Wladimir. Nie zabijecie go. Nie na mojej warcie. O, ping. Właśnie no, no ma fajne, że może od, od, jak to od linii zagankować. Wezmę, żeby dżungler nie miał anemii, bo najczęściej tutaj przychodzi do mnie, a nie do. Bo gram agresywnie, to też fa.
Hydra na topie jest, zależy na to gracie, ale na tanka to tak Hydra nie jest wybitna. No może tylko dobra pod farmę jest, ale tak pierwszy item Hydra, no to nie. Powinien pomóc temu Lisinowi, ale chcę wziąć jednego chociaż splita, ale chyba mi się tego nie uda, więc idę mu pomóc. Jeszcze mi pinguje, żeby nie pomagać mu. Jeszcze mu tego zabiorę, tego Heralda. Mu się nie przyda. Mój, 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 mój. Jej, mój. <laughs> Wziąłem ja. Zajebiście. Chciałem się upewnić, bo mógł mnie tak bejtować, że tak po prostu stać. I czasami wiem, raz tak grałem Wukongiem, że taką sobie zbejtowałem, po prostu stałem. I ten się gościu dał nabrać na to. I tamten jakby, myślę, że to klon i szukał gdzie indziej. A, dobra, wykopiesz do mnie? Nie no, to jest właśnie Wukong, też jest strasznie bezpieczny jak Pyke. Chodź, mam, chodź, Herolda postawię. Chodź, Herolda kłada, Herolda kłada. Chodź, niszczymy tą wieżę. No chodź. No nie wiem, czy ci <laughs> pomogę. Bam, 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 bam. No trochę pushing, ale dobra, zdejmowany jeden kill. Ja i tak kille nie potrzebuję, bo jestem tankiem. No teraz Hydra jest przydatna, dobra. Pinga rozwalili mi tam? Nie rozwalili. O, widzisz, no to chyba jest wygrana gra, bo nawet drużyna jest bardzo broken, więc nie są takimi uselessami. Ale no, Ezreal zdobywa kille, więc... Ale będę chronił Aszkę, więc... No właśnie. Aszka ma w potrzebie jest, więc... Wolę na nią zerkować. Jeden. Mogę dać aż, mogę dać aż, ale... Coś nie wyszło, napaliłem się na tego killa jak pelikan, więc musiałem wziąć tego killa już.
Nie warto czasami kombinować, kurde, no uderz to. E, bo myślałem, bo widziałem, że Aszka ma mniej H P, dlatego zaraz idę pomóc, ale no, ja nie dobiegnę. Dobra, teraz no nie trafił hukiem, więc powinna Aszkę solo wysolować. Ale pinga chcę rozwalić, chociaż ping. Bo dużo osób widzę, że w tych niskich rangach zapominają o tych podstawowych pingach. Jakby Boże, kurde, zwaliłem to, Boże, oni jeszcze flesza mieli, dobra, zwaliłem, dobra. Boże, ale zwaliłem, ale to zwaliłem. No dobra. Vladimir zrobił swoje. Nie no, ten mecz nie jest tam jakoś wybitny, dobry. Ale w większości shenów to robiłem dobry, bardzo. Teleportacja. No wiadomo, nie każdy mecz będzie zajebisty, nie każdy mecz będzie dobry. Nie wszystkie poradniki nie muszą być zajebiste ze statystyki dwadzieścia zero.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Kurde, łóżko mnie swędzi. Łóżko mnie swędziało, sorry za to. Mało żółwina mnie swędziała. Kurde, dalej swędzi, dobra, trzeba się teraz porządnie podrapać, bo tak to już na, na, na odcinku drapał. A wezmę Serena. Nie mam i takerki jeszcze, więc nie pomogę im.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
No, mogą. No, teraz zwaliłem. No nie no, ten mecz nie jest dobry, ten mecz nie jest wybitny jakiś. Ale jest, to jest. <laughs> Wykierowali mnie. No i zajebiście. Ale i tak Shen jako postać nie może kierować. Jakby następny odcinek będzie polegający na Pyke'u i na Kassadinie i pokażę wam, to są takie dwa inne postacie, bo czy no, bo Pyke jest pod Terra, znaczy pod early, a Kassadin jest pod late game, więc pole, jakby pokażę wam te dwa, jak grać tymi postaciami i wtedy będę mógł wam pokazać, jak się kierować. No takim no, chcia, chciałem nagrać jak to Pyke'a, ale no, ale Shen niestety nie jest taką postacią, która może kierować. Ma pomagać.
Więc statek miał chujowe staty i to jest też fajne. No tak nafidujecie tym Shenem i jak wasza drużyna wygra, to macie i tak dużo pomagacie, ponieważ macie, a zależy na kogo przegrywacie, jak przegrywacie na tego Nasusa, to macie przejebane tak naprawdę. Albo na takiego Mundo, który się chyluje jak pojebany.
Przeciwnik pokonany.
Jest dużo czempionów, których jak to jest właśnie chorych. Ale w większości postaci na topie nie są tacy kierujące. Kled na przykład, no Kled, Renekton, to są takie silne postacie, które mogą, ale Shenem ciężko nafidować, wiecie. Ma bariera, ma punches. No tak ja to zwaliłem ten mecz dwa razy, to tak jak to. I tyle. Ale chociaż szanuję wrogów, że się nie poddają. Najczęściej moja drużyna się i właśnie nigdy się nie poddawajcie. To jest taka zasada, zawsze musi być. Że nie warto się poddawać. To nigdy się nie powinno się poddawać. Nawet jak ostro przegrywacie jak oni, zawsze można combat zrobić. To jest ósmy. Hydra po to, żeby mieć damage jakiś też coś robi. Dobra, i teraz robimy... Oni mają więcej A P-ków, tak myślę. No, i może to chyba. Znaczy no mają takich straszniejszych A P-ków. Bo Ezra trochę jest A P, ale no. Mają tego Azira i tego Nunu i to właśnie, a Nunu idzie, a nie, Nunu nie idzie pod. No, no to jeden item i pod tanka złożymy się pod armora. Tak, poczekam kiedy tam zerkować. No to w sumie można puszować, właśnie będziemy puszować. Jak będę potrzebować pomocy, to po prostu zerkuję. Jakby grywa grabną Wladimira, to po prostu zerkował tam. Hmm. Tu, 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 tu.
Stąpaj ostrożnie.
Chyba będę musiał erkować.
Przeciwnik pokonany. Dominacja.
Niam, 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 niam.
Nie no, nawet nie chciałem. Mogłem strzelać, mogłem po prostu autoatak flash, ale po co mam marnować flash na takie głupoty? <laughs> Jeszcze nie wiem, dobra. To co, dzięki wam za oglądanie. I co, żegnam się z wami. Na razie, cześć, do następnego.